Cześć, tym razem przyglądamy się takiemu zadanku. Dwa równoległe boki kwadratu wydłużono o 25%. Pozostałe dwa skrócono o p%. Powstał prostokąt, którego pole jest o 20% większe od pola kwadratu. Oblicz p. Wyjściowo mamy w takim wypadku kwadrat i nie ma tu mowy o konkretnych wartościach, więc przyjmujemy bok o długości a. Pole tego kwadratu jest zatem równe a kwadrat. Dwa równoległe boki tego kwadratu wydłużono. Ja uznałem, że wydłużę te pionowe, ale jest to obojętne, jeśli pozostajecie konsekwentni. Wydłużono je o 25%, zatem ich długość wynosi a plus 25% tego boku oczywiście. Bok ten zatem ma długość 125% a. 125% to w ułamku 125 setnych, czyli po skróceniu 5 czwartych, co też oznaczam na rysunku. W zadaniu mowa, że pozostałe dwa boki zostały skrócone o jakiś procent. Nie wiemy o tym boku kompletnie nic, mogę sobie go oznaczyć literą B na rysunku. Wiemy natomiast, co wydarzyło się z polem prostokąta, mianowicie jest ono większe o 20% od pola kwadratu. Postępując analogicznie jak w przypadku wyznaczania długości boku, dochodzimy do tego, że pole prostokąta to 6 piątych p. Wzór na pole tej figury to a razy b. Więc w zasadzie możemy już wszystko, co mamy, podstawić do wzoru na pole prostokąta i wychodzi wtedy coś takiego. 6 piątych a kwadrat jest równe długości jednego boku razy długość drugiego. Tu warto zatrzymać nagranie i przeanalizować, co skąd się wzięło. Ja w dalszej części przejdę już do rozwiązania tego równania. Natomiast, żeby była jasność, osiągnę tu jakąś proporcję, bo mamy dwie niewiadome i tylko jedno równanie, ale tak będzie praktycznie zawsze w zadaniach, w których nie obliczamy konkretnych wartości, tylko na przykład procent czy stosunek, jak w tym przypadku. Na wejściu zlikwiduję to a, które tylko nam przeszkadza i straszy. Ono na pewno jest wartością niezerową, więc mogę spokojnie przez nią podzielić. Otrzymuję całkiem sympatyczne równanie. Ja akurat uznałem, że najłatwiej będzie mi mnożyć przez odwrotność ułamka stojącego przy b, bo to jest właśnie wartość, której szukamy. I w tym przypadku było to całkiem proste, Ale jeśli wolicie na przykład wspólne mianowniki mnożyć przez 20, też będzie spoko. Najważniejsze, żebyście uzyskali wynik b równa się ileś tam a. Dlaczego? No bo stąd już krótka droga do tego, czego szukamy. Czyli wychodzi na to, że 24 25 to także 96 setnych po pomnożeniu przez 4. Równie dobrze możecie też wziąć kalkulator, podzielić 24 przez 25, wyjdzie Wam to samo, czyli 0,96. Z czego wynika, że długość boku B stanowi 96% boku A. Zatem bok ten skrócono o 4%, więc odpowiedź to P wynosi 4. I jak zwykle na końcu czas na mały off-topic. To był drugi film na tym kanale. A cieszę się bardzo, że wpadliście i obejrzeliście do końca. Dajcie proszę znać, czy taka forma odpowiada Wam bardziej niż tablica, po której piszę. Zachęcam też do komentowania i szczególnie cenne będą dla mnie uwagi i sugestie, co tam mogę jeszcze poprawić. Muszę się pochwalić też pierwszą subskrypcją. Poprzedni film oczywiście nie zdobył jakichś super wyświetleń, ale no temat jest w sumie niszowy, no bo to jakieś tam zadanka, nie? Więc i tak się cieszę. Zachęcam oczywiście jeszcze na koniec do zajrzenia w opis i na ten moment to wszystko. Mówił do Was Hubert z kanału Przepij Szósteczkę. Trzymajcie się.